Wielki Czwartek, Przystań Miłosierdzia. Dzisiaj o tym wielkim znaku, jakiego dokonał Chrystus. Moi drodzy, nasze wspólne rozważanie zacznijmy od przeczytania tekstu biblijnego. Otwórzcie Pismo Święte na Ewangelii według świętego Jana, rozdział 13, wersety od 1 do 15. Przed świętem Paschy Jezus wiedział, że nadeszła godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca, a ponieważ umiłował swoich, którzy mieli pozostać na świecie, tę miłość okazał im aż do końca. Podczas wieczerzy, gdy diabeł zajął się już tym, by Judasz, syn Szymona Iskarioty, go wydał, Jezus, świadomy, że Ojciec przekazał mu wszystko w ręce, a także, że od Boga wyszedł i do Boga wraca, wstał od wieczerzy, zdjął szatę, wziął płócienny ręcznik i przepasał się nim. Następnie wlał wodę do miednicy i zaczął obmywać uczniom nogi oraz wycierać je płóciennym ręcznikiem, którym był przepasany. Gdy podszedł do Szymona Piotra, ten zapytał: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja teraz czynię, ty jeszcze nie rozumiesz, ale później to pojmiesz. Mimo to Piotr sprzeciwił się: Nigdy nie będziesz mi umywał nóg. Jezus więc powiedział: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Wtedy Szymon Piotr powiedział: Panie, umyj mi nie tylko nogi, ale też ręce i głowę. Jezus mu odrzekł: Ten, kto się wykąpał, nie potrzebuje jeszcze raz się myć, chyba za wyjątkiem nóg, gdyż cały jest czysty. I wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści, gdyż znał swojego zdrajcę. Po umyciu im nóg Jezus nałożył szatę, ponownie zajął miejsce przy stole i zaczął mówić: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i słusznie mówicie, bo nim jestem. Jeśli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wasze nogi, również i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam przykład, abyście tak postępowali wobec siebie, jak ja postąpiłem względem was. Zaczyna się Pascha, chwila uroczysta, święta oraz pełna symboliki. A Jezus zdejmuje szatę i przepasuje się ręcznikiem, klękając przed swoimi uczniami. Nie po to, aby tych uczniów upokorzyć, ale po to, aby im pokazać, że miłość nie siedzi na tronie, że miłość potrafi zejść na kolana.
To, co wydarza się, moi drodzy, w wieczerniku, nie jest jedynie gestem. To jest nowa definicja władzy. Nie poprzez jakąkolwiek dominację, ale poprzez służbę. Nie przez poklask, ale przez ciche i pochylone serce. Serce, które miłuje nie jedynie słowem, ale wyraża tę miłość konkretnymi czynami. Obmycie nóg, jakiego dokonał Jezus, w jego czasach było obowiązkiem każdego niewolnika. Gość przychodził z drogi, bardzo brudnej, często zakurzonej, i to ostatni w hierarchii miał umyć jego stopy. A Jezus, nauczyciel, Pan, bierze tę rolę na siebie. Nie z przymusu, ale z miłości. I co więcej, umywa także nogi Judaszowi, o którym wie, że za chwilę go zdradzi. Umywa również Piotra, który go się zaprze. Umywa nogi wszystkich, także tych, którzy uciekną z lęku, strachu. To jest obraz Boga, który nie zatrzymuje się na naszych brudach. Nie brzydzi się moją i Twoją słabością, ale chce nieustannie nas oczyszczać z pieczołowitością, z empatią i z ogromną dozą pokory. A jakie jest moje i Twoje życie? W codzienności łatwo nam jest szukać uznania, prestiżu, bycia ważnym, ale Ewangelia mówi: jeśli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście nawzajem je sobie umywać. To nie jest tylko wezwanie, to styl życia. Styl życia chrześcijańskiego, który powinien charakteryzować się pokorą. I jak to wygląda dzisiaj? Może to właśnie znaczy, aby zatrzymać się przy bliskim, który potrzebuje wsparcia. Aby zająć się swoim dzieckiem, chociaż jesteś już zmęczona, zmęczony. Czy chociażby wysłuchać drugiej osoby, nawet jeżeli totalnie nie masz na to ochoty. Bo umywanie nóg to nie jest jakaś scena, to nie teatr, ale to konkret. To jest właśnie codzienność nasączona miłością, której uczy nas dzisiaj Jezus Chrystus, Mistrz i Pan. Papież Franciszek w tym kontekście mówił, że Bóg uniża się, aby do każdego z nas dotrzeć, aby służyć nam, aby nas w konsekwencji zbawić, pociągnąć do siebie. I to nie jest słabość, to największa siła. To miłość, która klęka przed nami. I Kościół zachęca nas do wykonywania gestów miłosierdzia.
W Wielki Czwartek, dzień, w którym ta Ewangelia jest czytana, każdy kapłan w świątyni umyje nogi 12 osobom. To przypomnienie, że Kościół ma służyć, a nie być obsługiwanym. Bowiem miłość polega na chęci dobra drugiego człowieka, nawet jeżeli ten człowiek w tej chwili nie wyraża wobec nas tej miłości. Moi drodzy, zmierzmy się z pytaniami, zmierzmy się z refleksją, czy potrafię uklęknąć przed drugą osobą, nie dosłownie, ale przez gesty, troski, zrozumienia, pomocy. Czy nie oczekuję, by to mnie chwalono, doceniano, obsługiwano? Czy widzę wartość w byciu dla drugiego człowieka, w spalaniu się z miłości do każdego, którego na swojej drodze napotykam? Ten odcinek być może wpłynie na nasze życie, ale tylko wtedy, jeżeli naprawdę szczerze i poważnie potraktuję gest Jezusa. Nie chodzi tylko o czyste, dosłowne obmycie nóg. Chodzi o zmianę serca. Dziś Jezus zdejmuje szatę także przede mną i przed Tobą, nie dlatego, że jesteśmy godni, ale dlatego, że jesteśmy kochani. Do końca i bezwarunkowo. On klęka przed Tobą, a ja i Ty. Czy uklęknę przed drugim człowiekiem? Nie z upokorzenia, ale z miłości. Proszę Cię, podziel się tym odcinkiem. Niech ten wieczernik rozszerzy się poza świątynię i niech miłosierdzie stanie się stylem naszego życia. Bo to jest przystań. Przystań miłosierdzia. Zachęcam, abyś do niej często wracał, ale też był jej świadkiem. Dlatego jeżeli ktoś potrzebuje tego słowa, to nakarmmy naprawdę tłumy, aby Słowo Boże w nas pracowało. Pamiętajmy, że dzisiaj dzień jest bardzo wyjątkowy, bowiem przypominamy sobie ustanowienie Eucharystii i sakramentu święceń w trzech stopniach, tak zwanego sakramentu kapłaństwa. Moi drodzy, Eucharystia to cud cudów. Niech Chrystus Pan, Chrystus, który jest chlebem żywym, nieustannie prowadzi nas do siebie poprzez dawanie nam siebie w swoim słowie i w swoim ciele. I niech tak się stanie. Za to wszystko niech Bóg będzie uwielbiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo dziękuję za Twoją obecność. Proszę o modlitwę za kapłanów, o to, abyśmy byli świętymi na wzór Jezusa Chrystusa, najwyższego kapłana, w którego kapłaństwie uczestniczymy.
A teraz przyjmijcie dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.